Cześć kochani, w dzisiejszym odcinku będziemy grać. O! W dzisiejszym odcinku będziemy grać w Brawl Stars. Jakby co, to mi mówcie, że tak jest głośno, bo teraz to pewnie jest cicho, ale piszcie mi coś tam w tych komentarzach, że jest głośno na odcinkach czy coś, no bo no
Blast off!
nie znaczy co? Znaczy to trochę mnie to wkurzyło, więc no tak nie wolno. Jakby coś, sorry, że mam kaszel. Znaczy, też będę miał taki dźwięk, bo mam kaszel, więc
Batteries are fully charged and ready to go.
po kaszlu, tak, po chorobie. Ej, podobno Buzz Astrala ten, no. On podobno mniejsze obrażenia teraz zadaje, czy coś? Nie wiem, ale atak z tego co widzę, to ma nadal taki sam. Więc o Boże. Jakby co, to sorry za powiadomienie. Bo ja powiadomienie widzę z Buzz Astral. Ej, tamci się leją, a ja se gadam. No i dobrze, no i o Boże. O, mega drzewo. Ej, w ogóle piszcie w komentarzu, czy chcecie, żebym zagrał w mega drzewo. Tam nie wiem. Tak, mega drzewo to jest. No i wygrywamy. 3, 2, 1, 0. No. No i wygraliśmy. I przegrać nie mogliśmy.
Call that a success.
O! O, przynajmniej. No, przynajmniej puszki przyjdą.
Roger that.
Nie, ej, a w ogóle wiedzieliście, że jak klikniecie w to, nie, tu ile macie pucharków, to wam i tak nie zabiera, jak stracicie? Hmm? Może ktoś nie wiedział. Poczekajcie, bo ja nie wiem, czy ja to dobrze powiedziałem. Jak gracie Buzzem Astralem i mieliście na przykład 500, a zabiera wam 3 i nie macie już 500, <clears throat> to wy nadal tutaj macie na przykład 500? O tu? W tej skrzyni? W tej skrzyni? Ja będę miał pewnie 12 tylko przedmiotów, bo no ja za często w Brawl Stars teraz nie gram, ale coś mnie ruszyło dalszego grania.
I w ogóle napiszcie, jaka wasza najwyższa ranga jest.
I could do this if I wanted to.
Bo moja niestety na Edgar, Edgar, Edgar. Tak, Edgar. Na Edgar. W ogóle mówię wam tak. Dużo osób wyśmiewa Edgara. I każdy mówi, że to nie tylko dzieci, które nie umieją grać, nim grają. Więc wam nie polecam nim grać. Chyba że jak jesteście dzieciakami, które nie umieją innymi postaciami grać, no to możecie grać. <clears throat> A i jutro mam wigilię klasową, jakby miałem robić ten, no, jutro film. Jutro tak, jutro. Nie wczoraj. Wczoraj? Nie. Wczoraj to było wczoraj, dzisiaj to nie. Jutro miałem robić film. Bo mi już się miesza tam te dni. Wszystko, wszystko w ogóle. I będziemy ten. Chciałem zrobić film, ale no nie, jednak nie zrobię, bo mam wigilię klasową. Ale powiem wam tak. Jak będę miał wigilię klasową, to już potem sobota, niedziela. I potem mam już dalej 9 dni wolna. Więc no powiem wam, że będzie ostro, bo nie będzie jakiś film. Łata tata. Zostawcie łata. No i cyk, no i elo, chłopak. No wywalaj stąd. Nie zabijaj mnie, nie. Ej, wiecie, że on mnie na serio zabił? Hmm? Dobra, łop, łop. No nie no, łop, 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 łop. Nie. Jestem jakiś serio, bidi, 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 no bo ja nie umiem takiej łatwej postaci grać. Bidi, bidi, bidi. A. Dobra. Dobra.
Hey, you broke my guitar.
Proszę, Poko jest pan spoko. Niech pan się nie denerwuje. Bo pan jest spoko, spoko, spoko. Nie, ale i tak wygraliśmy, więc szczerze, żeby tu nie ma ten. Dobra.
I teraz tak, mam taką figurkę z Brawl Stars i to jest pan P. I on teraz włączy nagrywanie. Pan P. Teraz pan P będzie klikał wygrywanie. O, znaczy teraz pan P będzie wyłączał nagrywanie. O, słyszycie chyba. Dobra. Kurde, nie chcę. O, o, o. I teraz wyłączam.